E, Piotrek Szeliga, nie Szelinga, Szeliga, tak.
Szeliga, dokładnie.
Znaczy się był moim e, kolegą.
Że co się stało?
Denis czy inni e, tego typu ludzie no, są na tyle e, charakterystycznymi ludźmi i na tyle polaryzują swoich odbiorców.
Gdzie, gdzie to jest, czy on ma ze wszystkimi tak problem, czy, czy jak, jak to jest? Że w ogóle nie ma jakiejś metodologii, nie ma techniki?
No myślę, że myślę, że myślę, że to pytanie nie <laughs> powinno być skierowane do mnie, tylko do Denisa.
No ale ty jako trener, jak?
O, sportowe zatargi mam z Michałem Pasternakiem i z Normanem Parke. Nie?
Wszystko zainicjował Różalski, jakby nie patrzeć, jego
Nie, zainicjował kto inny. Zainicjował Psychotrop.
i jest mówione przez niego, że jego zdanie jest takie, że nikt mu nie powinien dać szansy i pozrywać z nim wszystkie kontrakty. Czy to nie jest za mocne?
Im wyżej lecisz, z tym większego pułapu spadasz na ziemię. On powinien zniknąć. Moim zdaniem powinni mu cisnąć wszystkich. Mam nadzieję, że wszystkie firmy zerwą z nim wszystkie kontrakty. Jeżeli Popek będzie ciężko zapierdalać, skoro gość, który walił w kanał, gdzie gościowi nawet nie chciałem nic zrobić, nie, ale no pech chciał, że gość się połamał.
Właśnie przyjechał, piąta godzina rano. Wyruszamy. To co ty zamawiasz?
Dzień dobry, witam w restauracji McDonald's. Proszę złożyć zamówienie.
Dzień dobry, chcielibyśmy złożyć zamówienie. Emil może...
Big Maca, frytki i milkshake'a.
Teraz nie mamy Big Maca, oferta śniadaniowa.
Dobrze to może być.
A co do picia?
Yy, to to wieprzowy, wieprzowy z jajkiem poproszę.
Dwie piersiowe z jajkiem z dużymi frytkami, z dużym napojem.
Tak. A co, yy, a co zamiast coli może być?
Kola? Sok, herbata, shake.
Szejka.
Yy, czekoladowa?
Może być.
Posiada pan naszą aplikację?
Nie.
Czy zamówienie zgadza się na ekranie?
A jeszcze kawę poproszę dla mnie.
Czarną, białą?
Z mleczkiem.
Duża?
Tak.
Proszę teraz sobie zobaczyć, czy zamówienie zgadza się.
Zgadza.
Zgadza się. Także dziękuję bardzo.
To proszę podjechać do okienka, odbierz jeden.
No teraz jest problem. Czy tam, czy tu? Kurczę.
Cofnij, jak nikogo nie ma tam.
Ale ten koleś już stoi. No ja pierdolę, co to jest po prostu za... Kurwa, zawsze to w Polsce robi.
Hej, ja nagrywam ten przeklinam.
Cicho.
Wrzucę do sieci tam. Czy mamy biegać? Jak my nie stąd.
No ja nie wiem, no co teraz mam robić? No poczekaj, no już kurwa, co, co, co za... Ale nie uprzejmość, co?
No.
Kurwa, taka hamowa, że ojejku, straszne.
No. No ale co się dziwisz, kurwa.
Ty, ale ci powiem, że w tych okularkach to całkiem, całkiem.
Kozak?
No kurwa, ten James Bond, jak to się u nas na wiosce.
Błąd, James Błąd.
No i patrz, teraz siedzimy tu w polu jak kurczę ten...
Nie wypuścimy tego.
Co?
Nie wypuścimy go za nami, bo czekamy na swoje zamówienie. Proste.
No ona teraz poczekaj, no to no kurde. No poczekaj, no wyjdę, to może to już jakaś masakra, co?
No chyba może ktoś wyjść z obsługi, czy nie? Ty, to z obsługi nie może ktoś wyjść? Za granicą nie do pomyślenia.
Daj spokój, co tu się dzieje w ogóle? Jakaś kurczę rzeźnia.
Obsługa. Mnie tam nie ma. Tak to by była pełna kultura. I co?
Ona tam przygotowuje, a to wydaje. No kurczę, co to jest normalnie cyrk.
Ja pierdzielę. To ona <laughs> robi to i to?
Ona tam robi, a tu wydaje, a tam kasuje. Kurczę, tak nie wiem, patrz, a tu... Och, to...
Proszę.
Sekundkę, bo pani mi tutaj...
Samochód nie chce odpalić.
Nie chce odpalić, się zdenerwował samochód.
Proszę.
To pani tam przygotowuje, zapłaci, a pani tu wydaje, tak?
Tak.
Aha.
A.
Ja muszę odebrać, yy, no, czy wie, tam muszę yy, do zapłacenia, tutaj wydajemy zamówienie.
Dziękujemy. No to już wszystko wiemy. Pan, ta sama pani przechodzi z okienka do okienka.
Wszystko, wszystko robi ta pani.
A za granicą nie jest tak, Areczku, czasem, że yy, jedna osoba kasuje, druga osoba robi, a trzecia po prostu tylko wydaje. Są trzy osoby. Tu jedna pani obsługuje McDonalda na dwóch stanowiskach.
Tak, tutaj jest deficyt kadrowy i pani wszystko robi.
To kurczę, to już wiem.
Płaci, ro, y, z, y, przyjmuje pieniążki, kasuje, produkuje, sieje ziemniaki i wszystko.
I wydaje. W Polsce tylko takie cyrki. <laughs> Może jeszcze na pole trzeba było, żeby te, wiesz, no.
Tak, i na polu dorabia. Na, nad godzinami.
Taka anegdotka, taka anegdotka.
Także tak to jest. Wesoło.
Siemanko, dotarliśmy, jesteśmy.
Witajcie, witajcie, witajcie. Słuchaj, przyjeżdżaliśmy przypadkiem i zahaczyliśmy o super wydarzenie, super event InvestCars. Jak ci się podoba? Robi wrażenie?
Robi wrażenie, ale powiem wam od razu tak, że ciężko się tutaj dopchać. Od samego parteru już nie wpuszczali, ponieważ nie było możliwości się przecisnąć. Od pierwszego piętra już było można stać w wejściu i tak się nic nie widziało, tylko słyszało. Ale my z Arasem byliśmy mądrzejsi.
Tak jest, w sale wypełnione po brzegi. Akurat wbiliśmy się na Tradera dwadzieścia jeden, opowiada ciekawe rzeczy.
Poszliśmy
Ludzi jest brud i naprawdę jest e, masa wiedzy i jest to, co posłuchać. Także jak macie okazję, to, to, to w następnym, w przyszłym roku wpadajcie, bo jest Dużo ciekawych rzeczy.
Dokładnie, a kończąc moją wypowiedź, jak widzicie, poszliśmy na ostatnie piętro i dało się nagrać kawałek wrzutki, tutaj wam wpuszczam.
Chciałem się tylko odnieść do tego, co powiedziałeś, czyli ja też nie mając takiego środowiska rozwojowego i bogatego, nie tylko w umiejętności, ale, ale i finanse, nie miałem na początku kogo naśladować po prostu w tych najmłodszych latach, więc też zadawałem sobie pytanie, jak ja nie chcę żyć, czyli widziałem to, co mam i zastanawiałem się, czy przez najbliższe lata i dziesięciolecia tak chcę.
No i po tym wszystkim e, zawijamy się, bo jesteśmy przelotnie,
Aż zaszliśmy na najwyższe piętro i ten ogrom tego wydarzenia można zobaczyć.
żeby wam pokazać, jak to wygląda, jak to wygląda, jak tu ciekawie jest.
Także zapraszamy, wpadajcie w przyszłym roku, warto i...
Tak, a my docelowo jedziemy e, przeprowadzić mały wywiad e, z, z osobą, która znają cała Polska, z Don Diego, jak widzieliście zresztą z miniaturki.
Także pozdrawiamy, zapraszamy.
Don Diego, lecimy po ciebie, można tak powiedzieć? Czy nam zęby powybija?
No nie wiem, nie wiem czy można.
<laughs> To się dowiemy na miejscu.
Okaże się. Pozdrawiamy. Witamy ponownie. Dojeżdżamy do Rzeszowa.
Tyle godzin wysiedze, wysiedziane w tym samochodzie. No i działamy, jesteśmy coraz bliżej. E, nie możemy się doczekać, bynajmniej ja, żeby zobaczyć mistrza tutaj e, na żywo. Słyszałem od Darasa.
Ostatnie kilometry drogi.
Do Darasa słyszałem, że to gościu taki jajcarz, także miło będzie go poznać na żywo. Na pewno takie mam pierwsze wrażenie. No i co?
Mijamy piękne krajobrazy, górzyste.
Spróbuję...
Także się tu delektujemy pejzażem.
Spróbujemy mu pozadawać jakieś niewygodne pytania, jeżeli przyciśniemy go do muru, <laughs> albo on nas.
Tak, przyciśniemy go. Nie, nie popuścimy.
No i będziemy go tłuc tymi, tymi pytaniami.
Ciekawe, czy on nas, czy my jego pytaniami.
Nas jest dwóch.
Mamy większe szanse. No to super.
<laughs> Jestem na sali, gdzie ćwiczy mistrz i ćwiczy jeszcze innych ludzi.
Wierzę w nas.
Tak ona wygląda, tak jak Rocky zaczynał, nie jest obłożona złotem, tylko prosta hala. Ale wszystko później się dowiecie. Jak ci się, Jarek, podoba ta sala?
Idealna.
Idealna, żeby zostać mistrzem. Siemanko, dotarliśmy. Jesteśmy w restauracji w loży V I P-owskiej, że tak powiem. I mamy tutaj gościa specjalnego, gdzie ten cały program jest o tym kręcony, ten cały dojazd i dotarliśmy. Jest to yy, Mateusz, jest twarzą Gromdy, bije się na gołe pięści. Nie wszyscy mogą go kojarzyć, ponieważ jak wiecie, to jest kanał budowlany, ale bardzo dużo ludzi go zna. Witam, Mateusz.
Siemano.
Jest z nami też Arek na kanale.
Cześć.
Witam was serdecznie. Ja nie jestem tylko twarzą Gromdy, ja jestem mistrzem Gromdy. Niekwestionowanym mistrzem Gromdy. <laughs>
I o to chodzi. Ustawiam kamerę i porozmawiamy na ten temat. Dobra, kamerę mamy odpaloną. Także od czego zaczynamy? Mateusz, może ty coś od siebie tak do widzów zaczniesz, bez żadnego pytania.
Tak od siebie. Siemano, siemano, witam was serdecznie. <laughs> Haha, wasz ulubiony Don Diego. <laughs> Śmiejemy się tutaj generalnie, bo mm, no ja to niby uprawiam sporty walki i siedzę w tym temacie, ale generalnie tematyka budowlana nie jest mi obca, z racji takiej, że no, mój ojciec no już ponad czterdzieści, czterdzieści pięć lat jest budowlańcem, całe życie na budowie przepracował, więc wiadomo, no kiedyś, jak to w starych czasach, generalnie w wielu domach, tak samo i u mnie, może nie była jakaś bardzo duża bida, ale się nie przelewało, więc dość często ojciec zabierał mnie i moich braci właśnie na budowę, gdzie po pierwsze mogliśmy sobie zarobić jakieś sianko na swoje potrzeby, a po drugie nauczyć się czegoś i, i zawsze powtarzał, że to nam się w życiu przyda, nie? Że jak będziemy kiedyś mieć swoje rodziny i coś trzeba będzie w domu zmajsterkować, to on nie może pozwolić sobie na to, że my będziemy mówić, ten mój stary chuj niczego mnie nie nauczył. A nasz ojciec nauczył nas wszystkiego, także moi dwaj bracia budowali domy, ja oczywiście mieszkanko e, kupowałem, ale całe wykończenie u braci budowa i wykończenie e, tego wszystkiego powiedzmy było własnymi rękami. Bracia, ojciec, tam wujkowie. Niektóre rzeczy oczywiście, jak nie wiem, typu hydraulika, czy nie wiem, podgrzewa-, e, ogrzewanie podłogowe, czy jakieś inne rzeczy, to wiadomo robiła firma, nie?
Mhm.
E, od tego. Ale takie proste rzeczy właśnie, czy wykończeniówka, czy stawianie murów, no proste rzeczy, nie są proste rzeczy, ale takie rzeczy wszystko własnymi rękami, no co wiadomo generowało bardzo duże oszczędności, nie? No bo z reguły tak to w budowie wygląda, ile kosztuje materiał, tyle powiedzmy podobnie też kosztuje jakby wykonanie roboty, nie?
Dokładnie. No i w tej chwili, że tak poruszę twój temat prywatny, skoczę do portfela, wiem, że tego nie lubisz. Mieszkasz na mieszkaniu pięćdziesiąt metrów, ale słyszałem właśnie przed tym, jak rozmawialiśmy, może się pochwalisz, bo to jest, to jest jednak sukces.
Tak. Tak.
Planujesz zakupić swój, swój dom, co prawda w szeregowcu, nie wolno stający.
Tak, znaczy seg, tak, tak, w segmencie szeregowym planujemy e, właśnie kupić. Znaczy myślałem, że już w tym momencie był, gdyby dobrze wszystko się poukładało, to już byłbym w tym momencie po, w, w trakcie realizacji tego zakupu i tak dalej. Na chwilę obecną jeszcze się waham, no ponieważ no, no moje fundusze, mój budżet troszeczkę powiedzmy był inaczej planowany na ten rok, więc no muszę się głęboko zastanowić, czy na sto procent to będę kupować, żeby nie stracić tej płynności finansowej. Ale tak, bardzo chcemy, no z racji takiej, że, że no, z narzeczoną mamy córeczkę, mamy pieska, chcemy kolejnego pieska <laughs> i możliwe, że rodzina się powiększy, no to wiadomo, chcemy wskoczyć na, na większy metraż i no i wiadomo, no, w Polsce trzeba być bogatym, żeby, żeby dostać kredyt, nie? No powiedzmy ja na tyle, powiedzmy, mam tą zdolność Więc tutaj akurat nie kończę spłacać sobie to mieszkanko i, i kolejny kredycik na właśnie ten segment szeregowy. sto szesnaście metrów kwadratowych, trzy kondygnacje, kawałek podwóreczka, więc no to już naprawdę jak dla mnie bardzo sensowne rozwiązanie. Ja jestem blokersem, ja wychowałem się na blokach, ja całe życie żyłem w mieszkaniu i dlatego mi też pasuje życie na mieszkaniu, więc to będzie dla mnie taka też nowość. Niby może niedużo tego podwórka, no ale trawę też trzeba będzie kosić, nie? <laughs> Oczywiście, no, to nie jest mi straszne, bo ja też bardzo dużo swojego dzieciństwa spędziłem na wsi, u babci i tak dalej, więc no wiadomo, takie roboty nie są mi straszne, no ale trzeba mieć na to czas.
Czyli drobne remonciki będziesz mógł sobie sam zrobić.
Oczywiście, no.
Zaoszczędzisz dużo pieniędzy.
To się zgadza, no jakby nie patrzeć, wykończenie mojego mieszkania, bo kupowaliśmy w stanie deweloperskim, Eee, kurczę, ja chyba się zmieściłem w czterdziestu tysiącach złotych, nie?
O.
I także naprawdę tylko materiały kupowałem, nie? Powiedzmy projektowanie gdzieś tam w głowie sam miałem, co chciałem zrobić, to zrobiłem i przez to też nie musiałem jakoś super oszczędzać na, na materiałach, bo robocizna mnie nic nie kosztowała, robiłem wszystko praktycznie sam.
Mhm.
Jedyne, co mi e, zrobił majster jakiś, powiedzmy zewnętrzny, to wycyklinowali mi parkiet, bo ułożyliśmy sami, ale no przez to, że nie mamy maszyny i tak dalej, to nie cyklinowaliśmy, więc wycyklinował nam gość, polakierował i...
W pewnym momencie nie da się ominąć fachowców, nie?
Tak, dokładnie, więc znaczy się, no to wiadomo, wszystko zasługa mojego ojca, nie?
Jednak to jest...
On powiedzmy jest złota rączka i o budowie wie wszystko, więc gdybyśmy mieli maszynę, no to byśmy sami to zrobili, nie? Bo tak samo jak ułożyliśmy ten parkiet, e, czy jakieś tam płytki w łazience, czy w kuchni, czy coś tam, no to wszystko robiliśmy sami, ale właśnie, czy to parkiet, a nie, źle mówię, jeszcze meble, oczywiście firma meblarska przyjeżdżała i robiła meble na wymiar i tak dalej, ale no już reszta, czy to właśnie mówię, podłogi, ściany, malowanie, szpachlowanie, przykręcanie jakichś tam e, jakichś karniszy, czy żerandoli i tak dalej, tapetowanie i tak dalej, to wszystko własnymi rękoma. No i wiadomo, to buduje oszczędność.
Wspomniałeś o płynności finansowej, czyli ja już z góry zakładam, że po prostu ten, ten dom kupujesz na kredyt, czyli, czyli nie jest tak, że jesteś znaną osobą w Polsce, bo jesteś znaną osobą, jesteś mistrzem Gromdy, występujesz też w telewizji, na różnych kanałach YouTube'owych, czyli jesteś rozpoznawalny, te pieniądze troszeczkę inaczej się zarabia, mimo to musisz się podeprzeć w Polsce kredytem.
Tak. Mhm. Tak. Tak, to się zgadza. No, ja generalnie staram się też jakby w różne rzeczy inwestować, tak, ponieważ inwestuję w kryptowaluty, teraz otwieramy kantor kryptowalut, w sumie w przyszłym tygodniu mamy otwarcie kantoru kryptowalut tu w Rzeszowie, więc też ja powiedzmy dywersyfikuję sobie ten portfel, z różnych źródeł zarabiam te pieniądze i tak samo na różne źródła staram się inwestować i, i rzeczywiście to jest ten problem, że wiele ludzi w Polsce myśli sobie, dobra, widzę Cię w telewizji, widzę Ciebie w internecie, to Ty jesteś bogaty, nie?
Aha.
A to tak nie jest do końca.
No, nie zawsze to się przekłada. O, dzięki wielkie.
O, ładnie wygląda, dziękujemy.
Nie, mamy wszystko, dzięki.
Dziękujemy bardzo.
Tak więc y, to jest, y, powiedzmy, no wiadomo, że ludzie rozpoznawalni i tak dalej, no to no, no mają jakieś tam większe przychody, nie? I ja nie jestem w internecie na tyle długo i nie jestem takim dużym twórcą, żeby, żeby zarabiać nie wiadomo jak duże miliony, czy to z umów sponsorskich, czy to stricte z samych walk, nie? Ale powolutku powolutku buduję, rozwijam cały ten swój target i odbiorców, poszerzam cały czas to wszystko, no i, no i widać, że zasięgi powoli rosną, bo są to zasięgi organiczne, nic nie muszę kupować, nie muszę jakiś tam organizować nie wiadomo czego, tylko po prostu przedstawiam siebie takim, jakim jestem.
A czy jesteś otwarty na stricte typową inwestycję pod nieruchomości typu, typu Airbnb?
Jeszcze nie, nie chciałbym się w to bawić, wolałbym, jeśli już bardziej iść pod flipy niż tego, aniżeli ewentualnie powiedzmy flipy na nowych tego, na nowych, na rynku pierwotnym, aniżeli inwestowanie właśnie w tego typu.
Z takim twoim doświadczeniem, no mógłbyś to śmiało wykorzystać, nie?
Mhm.
Tak naprawdę firmy.
Tak, właśnie o to chodzi, ale to z drugiej strony znowu potrzeba na to czasu, nie? Ja się śmieję, że moja robocza godzina jest dużo więcej warta niż tych pracowników, którzy mogli, mogliby pracować u mnie, więc wolałbym teraz, wolałbym im zapłacić, a samym pojechać w inne miejsce i zarobić, nie? Bo ja w ciągu dnia jestem w stanie zarobić więcej, aniżeli e, wydałbym e, powiedzmy komuś w ciągu tygodnia, nie?
Mhm.
Bo no po prostu cenię swój czas pracy. Oczywiście cały czas tu mówimy o moim czasie pracy jako sportowcu, jako...
A, to wspomniałeś coś o kryptowalutach.
Tak, w kryptowaluty też inwestuję.
Kupujesz na giełdzie krypto?
Tak, skupuję troszeczkę. Wcześniej też tradowałem trochę, bawiłem się w ten trading. No może nie nazwę tego zabawą, ale no dobra, tak
Ale co na
A
troszeczkę.
Forexie czy...
straciłeś?
Ja jestem do przodu, na, na kryptowalutach jestem, jestem do przodu, ponieważ no, my bardzo mocno właśnie działamy w tym kierunku, bo my też jakby inne osoby uczymy właśnie inwestowania w, na giełdzie, kryptowalut, na Forexie i tak dalej, żeby nie tracić. Zdecydowana większość, bo tak statystycznie osiemdziesiąt do osiemdziesiąt pięć procent ludzi inwestujących w giełdę, nie, już nie mówię tylko stricte o krypto, e, traci, a tylko te piętnaście do dwudziestu procent zyskuje, nie? Więc no bo ludzie nie mają cierpliwości, ludzie nie znają e,
Dlaczego tak jest?
Nie ryzykuję z emocjami.
giełdy, nie rozumieją tego i po prostu ryzykują za dużo, nie? My tutaj gramy, w cudzysłowie, cały czas na małym stopniu, nie? Ryzyka. W sumie, wiesz, jest tak, dokładnie, mało zaryzykujesz, więc niekoniecznie dużo jesteś w stanie zarobić, ale I jesteś w stanie wykonać przez to bardzo dużo transakcji,
Na małym locie tak zwanym.
Hmm?
które dadzą ci doświadczenie, które pozwolą ci poznać ten rynek, bo jeżeli zainwestujesz, no powiedzmy, jak w ruletce, no to jesteś hazardzistą, nie jesteś graczem, tylko jesteś hazardzistą i to trzeba oddzielić. Dlatego większość zdecydowana ludzi traci na tym rynku, bo bawią się w hazard. A tutaj jeżeli...
A możesz zdradzić, na jakich e, instrumentach operujesz?
E... Nie. <laughs> Nie zdradzę.
Tajemnica,
Złoto, złoto i
Nie.
tajemnica.
bitcoin.
Znaczy nie, to jest tak, że ja generalnie, yy, ja tak ogólnie skupuję bitcoina i palę parę altów, nie wiadomo bitcoin jaką tam, yy, no teraz tylko kupuję, sobie uśredniam i, i powiedzmy co tydzień, co dwa tygodnie sobie coś tam mało
Ropa, kontrakty. Ale lewarujesz to, czy tylko kupujesz coiny?
Arek dociekliwy, bo też inwestor.
cząstkę kupuję.
Tak, no ja tam trochę
<laughs>
Dlatego,
tym też się
Tak, więc tak,
dlatego załapał ten, żeby
interesuję i dobrze, dobrze poznać opinię do, już
więc tak.
wyciągnąć siebie.
Tak, staram się też inwestować, znaczy no powiedzmy, no zainwestowałem w złoto, zrobiłem sobie, o kurczę, teraz przejdź, dobra.
takich ludzi, którzy też się interesują.
Zrobiłem sobie, zrobiłem sobie kajdan o siedemdziesiąt centymetrów, to ma osiemdziesiąt gram złota, zawieszka, to jest, ta zawieszka to jest moja pięść, nie?
Mhm.
To jest zeskanowana moja pięść w trzy D.
Mhm. Wisiorek mistrza.
O rany, ładne.
Dokładnie, wisiorek mistrza.
Możemy pokazać to bliżej do kamery?
Tu jest, yy, tak, oczywiście.
Mateusz?
Oprócz tego, że Oprócz, oprócz tego, że to jest właśnie pięść, ta pięść sama w sobie ma chyba trzydzieści pięć gram złota yy, i sto siedemdziesiąt sześć diamentów, nie?
O, ale ciężka, powiem wam.
Czarnych, nie?
Mhm, mhm, mhm.
I to, wiesz, no jakby nie
Dobrze
Czyli jak wybuchnie wojna,
patrzeć,
wykonana.
będziesz mógł mieć na chleb.
no, no tak, można powiedzieć, że no, nie jest to złoto takie typowo.
Ale złoto w tej chwili jest najdroższe w historii, tak?
Tak, to się zgadza, więc powiedzmy nie jest to jakoś super, wiesz, inwestycja, bo ja zawsze od dzieciaka o czymś takim marzyłem i powiedzmy
Ale też...
Mhm.
jest to tak pośrednio inwestycja, nie? Bo to jest coś, co chciałem mieć, ale no, no tak to się mówi, w razie bidy, nie, no to jest warte, nie, sześćdziesiąt tysięcy złotych, nie, wiesz, i noszę sobie to na, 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 na karku i jest fajnie i przyjemnie.
I nie... I...
A, jeszcze, jeszcze panowie nie zaczęli, dobra.
Jeszcze nie zaczęliśmy.
<laughs>
A skupujesz też monety
<laughs>
Dziękujemy. I najlepsze jest to, że nie musisz się bać, że masz to na szyi.
złote?
Tak, dokładnie, dokładnie, nie muszę się bać, nie, no ale...
<laughs>
Nikt ci tego nie zabierze.
Tak, to się zgadza, nie? No ktoś może, ktoś może próbować.
A inwestujesz też w złote monety, w sztabki?
Jeszcze nie, ale będę chciał właśnie bawić się właśnie w monety i w te właśnie, tak, sztabki i tak dalej, żeby jednak to mieć.
No bo to e, zwiększy wartość, tak? Złote monety.
Właśnie o to chodzi, nie? Że monety czy sztabki, a zwłaszcza te gramowe, dwugramowe, pięciogramowe, to łatwo to dywersyfikować, nie? A tutaj, tak, a tutaj to musiałbym od razu sprzedać w całości, nie?
Łatwo odsprzedać, tak? Bo samo...
No nie mogę urwać kawałka i sprzedać, nie?
Ale nie ma takiej chyba wartości, jak, jak na przykład e, złote monety.
No, no właśnie o to chodzi, nie? Bo tam masz po prostu złoto, nie? A tutaj to jest mieszanka, nie? Która musi być odpowiednio zrobiona na ten, nie wiadomo, to jest wysoka próba, ale to nie jest czyste złoto, nie? I wiele, wiele, wiele takich rzeczy, nie? Można, e, można...
Skoro inwestujesz w krypto, kupować bitcoin czy sprzedawać? Jaka jest twoja strategia?
<laughs> Wiesz co, ja uśredniam. Ja nie patrzę na cenę bitcoina i...
No ale co, pójdzie w górę czy w dół?
Ethereum.
Ty też ryzykujesz, też nie wiesz, tak?
Znaczy się, tak, no wiesz,
Czy jak?
A teraz sprzedałeś?
powiem ci tak, ja nie sprzedaję, ja tylko kupuję.
Jak, jak teraz? Jak?
Mhm.
Mnie nie interesuje, ja, kupowa-, ja
Teraz nawet jak jest wysoko?
Jest... Je...
kupowałem, jak kosztował Bitcoin piętnaście tysięcy dolarów i kupuję teraz, jak kosztuje sześćdziesiąt pięć tysięcy dolarów.
Nie czekasz na jakąś korektę?
Po co? Jak ja mam do wydania przykładowo co dwa tygodnie dwieście dolarów mam do wydania na Bitcoina i, i automatycznie sobie to idzie.
Cały czas kupujesz.
I cały czas uśredniam. I przykładowo na przestrzeni pięciu lat cena Bitcoina wachluje tak, no ja będę miał przykładowo na początku kosztował piętnaście tysięcy, później sto tysięcy, a mi wyjdzie, że ja za Bitcoina zapłaciłem pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
Po środku, po środku, dokładnie.
I tak jestem do przodu, i tak jestem. Czyli właśnie takie typowo uśrednianie.
A jakie to jest długieterminowe?
Zobaczymy, wiesz, no póki mam pieniądze, no to sobie inwestuję, nie? Jak mi się zaczną, będą kończyć pieniądze, albo będę potrzebować wyciągnąć to i tak dalej, no to wtedy po prostu sprzedam. O tyle...
Czyli trzeba inwestować pieniędzmi, które się nie boisz i trzeba wziąć pod uwagę, że możesz je stracić?
Tak, tak, tak. Oczywiście.
Nie można inwestować pieniędzmi, które jak je stracisz, zejdziesz na dno, to takich pieniędzy lepiej...
Wiesz, no po co masz zabierać sobie pieniądze, które masz na jedzenie, żeby zainwestować w coś i możesz stracić, nie?
Bo marzysz.
Tak, bo marzysz. No inwestuje się pieniądze, które powiedzmy ma się na zbyciu. Pieniądze, które są na inwestycje, czyli dywersyfikujesz swój portfel. Tyle mam na przeżycie, tyle mam na głupoty, tyle mam na coś tam i tyle mam na inwestycje. I to po prostu tylko trzeba regularnie robić i ja staram się to robić, nie?
Czyli inwestujesz takie pieniądze, które ewentualnie możesz...
Dokładnie. Nie są to duże sumy. Tak jak mówię, to jest dwieście dolarów, ale dwieście dolarów w ciągu pięciu lat, co dwa tygodnie, co tydzień, co dwa tygodnie. Mamy ile? pięćdziesiąt sześć tygodni w roku? Coś takiego, no to...
A czy ty skupujesz akcje różne?
Nie, nie, w to się, w to się jeszcze nie bawię, nie znam się aż tak bardzo na tym, wiesz, dopiero ja tak na dobrą sprawę, no w sumie, no niby dwa lata już jestem praktycznie w świecie kryptowalut, ale nie uznaję siebie za jakiegoś super znawcę i tak dalej, raczej staram się cały czas uczyć, czerpać wiedzę od innych, a zwłaszcza, że ja specjalistą jestem w dziedzinie sportu, to ja na tym skupiam się najbardziej, to robię sobie jako gdzieś tam pobocznie, więc też jakoś super nie dociekam do tego wszystkiego i cały czas uważam, że powinienem się uczyć, nie? No, największy błąd popełniają ludzie, już nieważne w jakiej dziedzinie, największy błąd popełniają wtedy, kiedy myślą, że już wiedzą wszystko. Nie ma szans.
Tak zwana rutyna.
I tą puentą może zakończymy, bo mamy tutaj z Mateuszem ciepłe jedzenie, także
Tak, dokładnie. Burgera trzeba pędzlować, dokładnie.
To co? Smacznego.
R- dzięki Jareczku, resztę zobaczycie na kanale.
Na moim kanale zapraszam serdecznie. Także dzięki, Mateusz.
Lecimy.
Jemy, Mateusz, żebyś się wzmocnił po tym, wzmocnił po tym ciężkim treningu.
No jak? <laughs> Siemano.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no.